Dziewczyny, naprawdę bardzo się cieszę, że przyszłyście na otwarcie naszej restauracji, mojej i Mii. No jakże mogłybyśmy to przegapić? No właśnie. To co, dzisiaj otwieramy naszą restaurację, Stefi? Tak. Mamy już wszystko praktycznie gotowe. Jest nawet maszyna do ciasteczek, która będzie pomagać nam obsługiwać, bo sama będzie robić babeczki. No. To co, siadamy? Ale zaraz, chyba jeszcze kogoś nie ma. No właśnie, nie przyszła Emma. Może jej coś wypadło. Może musiała zostać z dzieciakami. Ja też na przykład nie miałam z kim zostać Zuzi. Wzięłam ją ze sobą. Zuzia będzie mi dzisiaj towarzyszyć w pracy. Może powinna się zapisać do żłobka, tak jak zrobiła to Emma. Zapisała swoje maluchy do żłobka. No sama nie wiem. Zastanowię się nad tym. Muszę porozmawiać o tym z Danielem, co on myśli o żłobku dla Zuzi. No dobrze, to co, siadamy czy czekamy na Emmę? Mm, siadajcie. Może Emma później do nas dołączy. Okej. No dobra, dziewczyny, które wybieracie babeczki? Ja bym chciała to ciasteczko, które tu jest na wierzchu. Okej, już podaję. Właściwie to możesz sama je zabrać, bo ten stół jest obrotowy. A, dobrze. Ty, Andrea, które chcesz? Ja bym chciała tą miętową babeczkę. Dobrze, zaraz obrócimy stół, żebyś mogła ją sobie zabrać. O, super, już ją biorę. No dobrze, to może teraz pogadamy, co u was. No cóż, ja z Jacobem staramy się o adopcję Maxa. Andrea, jesteś pewna? Przecież dopiero co zaadoptowaliście lis. Tak, jesteśmy tego pewni. Jutro bierzemy go do siebie na dwa dni. Pozwolili nam w domu dziecka. A co u ciebie, Oliwia? U mnie jest beznadziejnie. Rozstałam się z Nate'em dla Matthew, bo wydawało mi się, że go kocham. I nadal mi się tak wydaje, bo Matthew mi to powiedział, że mnie też kocha. I, i ja doszłam do wniosku, że ja go też, więc rozstałam się z Nate'em. A kiedy powiedziałam Matthew, że rozstałam się z Nate'em i, i mogę być z nim, to on powiedział mi, że się pomylił i że kocha Margaret, bo przyjechała na jeden czy dwa dni, teraz znowu wyjechała, ale on ją kocha. I właśnie tak wyszło. Oj, to rzeczywiście trochę pogmatwane. Cześć dziewczyny! O, hej, zobacz kto przyszedł. To Emma. I nie przyszła sama. Cześć Emma, cześć dziewczyny. A przyszłam zobaczyć konkurencyjną cukiernię w mieście. Zapraszacie mnie? Jasne, wchodź, wiesz, trochę się spóźniłaś, bo były przed chwilą dziewczyny Oliwia i Andrea, ale zjadły ciastka już poszły. Ale jasne, wejdźcie do środka. Adama już znacie, ale przyszłam z nim, bo wracamy z zajęć, a poza tym przyszłam z nim jako, jako z chłopakiem. Ej, no nie do końca chyba. No dobra, czy ty właśnie mnie pytasz, czy będziemy ze sobą chodzić? Myślałem, że już się spotykamy wtedy.
Ym, my nadal tu jesteśmy z Miją. Okej, możemy zająć stolik? Tak, siadajcie. To co, może zamówimy jakieś babeczki? Jasne, zaraz podamy. Mamy w menu specjalne ciasteczka dla par. Takie z miłością, z serduszkami. Okej, to poprosimy. Oto wasze serduszkowe ciasteczka. Dzięki, Mija. No dobra, będę mówić wprost. Wiesz, że może zawsze byłam szczera. Tak, chcesz powiedzieć, że nie powinnam się spotykać z Adamem, bo... Nie ma żadnego bo. Chcę właśnie powiedzieć, że nie mam nic przeciwko, żebyście się spotykali, jeżeli chcecie. Po prostu... Nieważne, dla mnie ta sprawa jest już zamknięta. I nie mam nic przeciwko. Ja też nie mam nic przeciwko, jeżeli ktoś w ogóle by mnie o to pytał. Do smacznego! Naprawdę, wyglądają smakowicie te babeczki. Emma, nie odpowiedziałaś na moje pytanie. A o co pytałaś? O, o. Stefi, czy nie uważasz, że miejsce pracy to nie jest miejsce dla dziecka? Oj, Mija, w porządku, niedługo Daniel przyjdzie po Zuzię. Ale nie miałam jej gdzie zostawić. Może rzeczywiście pomyśl o tym żłobku, popytaj Emmę. Może tam sobie będzie mogła chodzić. Nie wiem, zobaczymy z Danielem. Może masz rację, chyba mu zaproponuję ten żłobek. Znaczy, jeżeli Kubusiowi i Amelce się tam podoba, to Zuzi też, tym bardziej, że Zuzia jest troszkę od nich starsza, więc tym bardziej chyba powinno jej się tam podobać. Chciałbym zapłacić rachunek za dwa ciasteczka. Y, tak, czterdzieści złotych. Dobrze, w porządku. Proszę. Nowa cukiernia w mieście. I to prowadzona przez Stefani i Miję. Chyba powinienem tam wpaść, zajrzeć. Ej, zaraz, kogo ja tam widzę? Czy to jest moja Emma? I to nie sama? Może zaraz będzie wychodzić. Kryje się tutaj. Z kim ona w ogóle jest? Powinienem sprawdzić tego gościa. Może to moja konkurencja. Wiesz, Adam, ja chciałam jeszcze tutaj chwilę zostać, pogadać z przyjaciółkami. A, dobrze, w porządku, to ja w takim razie już pójdę. Emma, kiedy odpowiesz na moje pytanie? Może nie zadawaj go jeszcze? Chcę, żebyś wiedziała, że ja... Nie kończ. Czego się boisz? Niczego, po prostu nie rozmawiajmy jeszcze o tym. Co ten typ chce od mojej żony? Zrobię mu zdjęcia, żeby go lepiej sprawdzić, kim on jest. No dobrze, to do zobaczenia. Pa. Lepiej ucieknę, żeby mnie nie zauważyła. No dobrze, dziewczyny. Adam już poszedł. A teraz mówcie szczerze, co o tym myślicie. No, nie mamy nic przeciwko. To już wiem, mówiłyście. No, trochę nas zaskoczyłaś, bo jednak masz męża. On cię chyba zapytał, czy będziesz jego dziewczyną. Nie odpowiedziałaś. No właśnie, Adam chyba traktuje to jednak bardzo poważnie. Dzisiaj mnie zapytał, czy będę jego dziewczyną, a jakiś czas temu, jak byliśmy razem w wesołym miasteczku, powiedział, że mnie kocha. Powiedział, że cię kocha, no to chyba rzeczywiście mu na tobie zależy i chce być z tobą. Ale ja nadal nie powiedziałam mu, że mam męża, chociaż złożyłam pozew już o rozwód i chcę się rozwieść z Oliverem.
No cóż, to, to po prostu mu powiedz prawdę, że masz męża jeszcze, ale się rozwodzisz. Nie chcę tak szybko się wiązać. Emma, musisz coś zdecydować. Lubię Adama. I jest bardzo fajny. Steffi, przyszedłem po Zuzię. O, dobrze, że już jesteś. Daniel, myślę, że powinniśmy posłać Zuzię do żłobka. Ale Steffi, do żłobka? A jeżeli będzie płakać, nie będzie jej się tam podobało, no to jaki masz inny pomysł? Mam lepszy pomysł. Zuzia potrzebuje opieki jednej osoby indywidualnej, a nie tak jak w żłobku, że jedna pani zajmuje się kilkoro dziećmi. Aha, czyli co? Może wynajmijmy jakąś nianię dla Zuzi. No nie wiem, ale to obca kobieta w żłobku też jest obca. Dobrze, ale jak znajdziemy nianię? Poszukam w ogłoszeniach. No dobrze, niech ci będzie. Może ta niania być. Ale jeżeli się nie sprawdzi, to Zuzia idzie do żłobka. Okej.